Ty chcesz się nauczyć tego języka angielskiego i próbujesz różnych rzeczy i nic ci z tego nie wychodzi. I ciągle tylko nie masz czasu, bo praca dom, praca dom, praca dom, praca dom. Masz tak? Zastosuj ten jeden prosty trik. Spisz ze sobą kontrakt. Ja, Aleksandra, przez najbliższe 30 dni będę uczyła się języka angielskiego przez jedną minutę dziennie. Po prostu urodziny koleżanki zapisujesz. Wywiadówka zapisujesz. Wizyta u lekarza zapisujesz. Zapisujemy rzeczy ważne. A twoja nauka języka angielskiego też jest ważna, bo ty jesteś ważna. I to jest coś, co dopiero zrozumiałam, kiedy urodziłam dzieci. Jeżeli ja nie zacznę siebie traktować jak kogoś ważnego, to nigdy nie będę miała czasu dla siebie, bo sprawy innych osób zawsze będą moimi priorytetami. Dlatego zrób to już teraz! Dodaj ten filmik do ulubionych, subskrybuj po to, żeby zobaczyć jutro filmik w naszym wyzwaniu angielski w 30 dni. Zrób to dla siebie, bo jesteś ważna.